Hej moi drodzy, witam was, wasza ulubiona parka.
To my. Ja się czuję tak dziwnie, mi się wydaje, że wyglądam jak taki, że przyszedł chłop i tak.
Nie, no dobra, to możesz trzymać laptopa, który będzie zasłaniał część twojego ciała. Jak się teraz czujesz, jak biznesmen?
Nie, ale okej.
Co dzisiaj będziemy robić i w ogóle co się dzieje? Otóż postanowiliśmy obejrzeć nasz stary filmik z czasów Teamu X. On jest chyba na twoim kanale pod tytułem Czy jesteśmy parą? Okej, ale zanim zaczniemy, chciałam wam jeszcze powiedzieć dokładnie, gdzie jestem, bo to już nie pierwszy raz, gdzie jestem znowu na jakimś innym tle, w innym miejscu. Jak dobrze wiecie, w listopadzie się przeprowadziłam, nagrałam o tym cały filmik. Mieszkam aktualnie sama w mieszkaniu, o które często pytacie. O jego wystrój, o w ogóle projektowanie, o to, jak mi się udało je znaleźć. Wszystkie informacje macie w tym filmie. Nie znalazłabym tego mieszkania, gdyby nie pan Michał, który ma też swój kanał. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć na temat mieszkań, jakichś inwestycji, spraw typowo z tym związanych, czy szukacie mieszkania, czy nie chcecie się dać jakoś oszukać, naciągnąć, cokolwiek, wpadajcie na YouTube'a Warszawski Inwestor oraz na Instagrama Warszawski Inwestor po więcej informacji. Niedługo nagram dla was filmik czysto jakby na temat mieszkań, czym ja się dokładniej kierowałam, taki typowy Q&A. Oraz wpadajcie na Instagrama Handy Design, ponieważ Handy Design zaprojektowało na przykład tą kawalerkę, która jest mega malutka, ale ma po prostu swój styl, chociaż widzicie ten kącik. Jest ładniutki, uroczy. Tak samo jak całe moje mieszkanie jest w takim stylu glamour. Jeżeli w ogóle lubicie oglądać jakieś ładne wnętrza, to cały Instagram Handy Design wydaje mi się, że będzie dla was idealny. Są tam różne właśnie projekty, wizualizacje, jakieś inspiracje, cokolwiek, nie wiem. Ja na przykład uwielbiam piękne miejsca i dla mnie ten Instagram jest bardzo ciekawy do oglądania. Polecam wam wpaść. Więcej informacji macie oczywiście na moim Instagramie, na Instagramie Handy oraz Warszawski Inwestor. Wszystko macie w opisie, a ja wam już nie przeszkadzam i przejdźmy do oglądania. Okej, więc film jest na kanale u Kacpra i oczywiście musi się na początku...
Tu mam 2 miliony wyświetleń?
Tak, ten filmik ma 2 <laughs> miliony wyświetleń, dlatego wydaje mi się, że fajnie byłoby teraz zobaczyć, jakie będą nasze odpowiedzi, jakby jak już jesteśmy tą parą.
Kacper, czy jesteście razem z Julką?
Jaki wstęp.
Dobry bejcik był, co? Eluwina! Witamy! Ja jestem Kacper.
<laughs> Zapomniałam, że ty się tak witałeś.
W ogóle ostatnio gadałem z Izą, swoją menedżerką, i ona mówi, że jak oglądała ostatnio jakieś moje Instastory sprzed roku i to, co teraz jest, że zupełnie jestem innym człowiekiem, że tak się pozmieniałem.
Ale to dobrze?
Może taki poważniejszy i bardziej ogarnięty. Ale nie wiem, czy to prawda.
No potem Eluwina, witamy!
<laughs> No, boję się, że będzie troszkę cringe festiwal, ale dawaj. A ze mną jest Julia Kostera.
Hej. Jezu, ja byłam zawstydzona tak bardzo, widać to, nie?
Taki głos miałeś w ogóle patusiarski bardziej.
Hej.
Dobra, lecimy do pytanek.
Ja nie wiem, co on wybrał, a te pytania będą dotyczyć pewnie nas. Ja go znam miesiąc, a widzę go, nie wiem, może 10. raz w moim życiu.
W Ja pierdzielę, jaki to jest mocny film. Ja już nie pamiętam w ogóle, co tam się działo w tym filmie. Wybrałem 17 pytań i są niektóre podobne, związane z podobnymi rzeczami, ale też jest dużo takich ciekawych. Jaka jest różnica wieku między wami?
Ja mam 16 lat.
Ja mam 16 lat. Jak ty gadałaś dziwnie.
Zaraz mam prawie 18. Zaraz mam 18, teraz mam prawie.
Zaraz mam 18, teraz mam prawie. Teraz masz 17. Słyszycie różnicę w jej głosie?
Totalnie nie. <laughs> Ten po mojej lewej. Ile masz lat?
Ja mam 20 jeszcze. W październiku kończę 21.
Teraz już 23 w tym roku.
20 lat?
Jezu, jaki stary.
A ty dalej 18 nie masz. <laughs> Tyle lat minęło, a ty dalej 18 nie masz.
Rocznikowo 9-8.
Jestem 9,8, więc 5 lat.
5 lat różnicy.
Muszę się męczyć z takim gnojkiem tutaj i...
<laughs> Takie dziecko.
To dalej prawda.
Hej, no przepraszam.
Zmieniłaś głos, znowu masz taki głos jak w tym filmie, nie mówiłaś tak.
<laughs> Nie, bo to było takie moje hej, nie przesadzaj.
Tak. Nie, nie mówisz tak. W poniedziałek już idzie do szkoły. Nie wiem, kiedy jest ten film, ale ona idzie na rozpoczęcie roku.
No
Ja nie pamiętam, kiedy byłem na rozpoczęciu roku. Chyba miałem włoski ładnie tak wycięte, może wrócę do tej fryzury.
ja... Serio?
Poważnie mówię, no mi się podoba to.
Piszcie w komentarzu, czy mam wracać, czy nie, bo moim zdaniem kompletnie nie.
Czemu Julka nie pokazuje się za często na odcinkach z Domy X? Wystąpiła tylko raz.
Wszyscy tu mieszkają od jakiegoś dłuższego czasu, ja tu mieszkam... Co jest dzisiaj?
Środa 28 sierpnia, w dniu nagrania.
Mieszkam tu od 6 dni, oni mieszkali tutaj sami i nie zaczekali na mnie, stwierdzili, że mają mnie gdzieś i że będą nagrywać sobie sami. Także jest dużo materiałów, kiedy są beze mnie po prostu.
Bo jest inna zupełnie.
W sensie? Pozytywniej niż teraz? Byłam fajniejsza kiedyś?
Nic nie mówię. No inna taka.
Taka cicho szczekająca, co?
O, spada, jestem najfajniejsza w klasie. No i dlatego Julki nie było na tych początkowych filmach, ale teraz już wszystko nagrywamy, bo Julka tu mieszka. I jest pytanko. Kiedy Julka dostanie
To w ogóle co to...
w początkowych filmach, ale teraz już wszystko nagrywamy, bo Julka...
Czemu ja się tak zachowywałam?
No mówię, że byłaś inna.
Czemu ty ze mną zacząłeś być człowieku w ogóle wtedy?
Też byłem inny po prostu.
Nie
Kiedy Julka dostanie jedzenie od Nitra?
Właśnie, Nitro, jak to oglądasz, ja czekam na to, ja miałam... Do tej pory nie dostałam. A on tyle siana na tym live'ie zarobił na jedzenie dla mnie.
No nie? No to czekamy na jedzenie, Nitro. Dlaczego wszystkie laski się tak boją pająków owadów? Jestem dziewczyną i tego nie rozumiem. Koszula miksera. Wiesz, że istnieje stuprocentowe prawdopodobieństwo, że odejdziesz z jakiejś ekipy lub teamu, jeśli masz taką koszulę.
Nie mogę z tej taśmy. Wiecie co? On rozwalił sobie okulary <laughs> i sobie skleił tak.
Aha, dobra. Ja tam patrzę i tak myślę, jaką taśmę, o co ci chodzi? Ja mam całe życie rozwalone okulary. Moje okulary nigdy nie będą normalnymi. I jest pytanie, czemu mam takie krzywe okulary?
Odpowiedz teraz, zanim dowiemy się tutaj. Tym razem ktoś inny ci je zepsuł niż ja.
Tym razem inna kobieta je zepsuła niż ty.
Ale również kobieta.
Śmieszne jest to jeszcze, jak się rozpadły druga część, to teraz są proste.
I nie muszę ich poprawiać. A ja muszę poprawiać teraz to cały czas. Byłem kiedyś na imprezie, podnosiłem tak dziewczynę. Wiesz, jak żona się przenosi przez próg, tak chciałem...
No. Podnosił jakąś inną dziewczynę, czy robić mu spinę, czy nie? Piszcie w komentarzu. <laughs> Żartuję.
Już i tak piszą do mnie jakieś dziewczynki, bo wrzuciłaś na Instastory, że się całuję z Wersą i piszą, że Julka chce chyba z tobą zerwać i że jak mogłem to zrobić.
Ja się stresuję. Ja nie wierzę, że ktoś w to uwierzył.
Podniosłem ją, zrobiłem 360, ale tak ją trzymam i przed moimi kolanami była kanapa. A że akurat wiatr zawiał.
Jaki żarcik.
No bo to było family friendly, nie mogłem powiedzieć, że byłem pijany. Teraz mogę.
Aha, czyli byłeś jeszcze pijany. Ja całe życie myślałam, że wiatr tam im zawiał.
Stronę tej kanapy. Zawsze jest odruch taki, że zblokujesz się nogą i ustoisz.
No.
A tam miałem kanapę, która zablokowała mi nogi i musiałem polecieć twarzą w ścianę. I złamałem nos wtedy. Wyślę zdjęcie, to zobaczycie moje zdjęcie. To zdjęcie jest potężne. Jak awatar wyglądałem na tym zdjęciu. Ale teraz mam krzywy nos. W ilu związkach byliście?
Czekaj, muszę policzyć. <laughs>
4 związki?
Aha.
Masz 16. Jeszcze raz, ile?
4.
4 związki?
Aha.
Masz 16. Ja mam 21 już prawie i nie byłem ani razu.
Musi być tego jakaś przyczyna.
Ja po prostu muszę czuć miłość.
Miłość do mnie czujesz, mój najukochańszy Kacpi. To teraz wyszłam na tą złą.
Więc wiecie. Nie no, może ty czułaś miłość akurat, więc to nie jest też złe. W gimnazjum kiedyś mi złamała serduszko, taka jedna mnie nie chciała.
Uuu.
Ja byłem wtedy gruby, i ona była ładna i ja...
Kacper mówi, byłem gruba, ja <laughs> się zaśmiałam z tego.
Tak zrobiłaś? Ja byłem wtedy gruby i ona była ładna. Julka, podoba ci się Kacper?
Nie, bo jest za stary dla mnie, a to było kłamstwo. Nie.
A ty pamiętasz, co odpowiedziałaś wtedy?
Tak.
A jak się uśmiechasz teraz? Czy kłamałaś?
Tak.
Tak. Patrz, patrz na twój wzrok.
Nie.
Tak się patrzyłaś, zrobiłaś tak. Nie.
A później tak uciekłam z tym wzrokiem, bo się zestresowałam.
Nie.
Mam 16 lat i gustuję w 16-latkach. Nie!
Nigdy żadna dziewczyna nie powiedziała, że gustuje w 16-latkach, jak ma 16 lat. Smutne i prawdziwe. Każdy chłopak, który wierzy, że może mieć dziewczynę w swoim wieku, to zazwyczaj jest 90% szans, że ci się nie uda, bo dziewczyny wolą starszych facetów.
Podoba ci się Julka?
Julka jest bardzo atrakcyjną dziewczynką jeszcze. Jest bardzo ładna, tylko jeszcze się musi podrosnąć troszkę.
Żem podrosła 2 tygodnie i...
Ogólnie dobrze rokuje, ja się znam tak mniej więcej, ja wiem. Dobrze rokuje i patrzcie, czy nie uważacie, że dobrze się znam na kobietach? Powiedziałem, że Julka dobrze rokuje. Moim zdaniem jest tylko śliczniejsza z czasem. Jeszcze 4 lata i już będziesz taka... 4 lata i będziesz petarda, czyli teraz jesteś jeszcze taka...
Czyli jak będę mieć 2 dychy, to będę petarda.
No, z 21. Ile masz wzrostu, Julka?
Nie wiem, coś koło 1,65 m.
Siedzi jak taka lola z balonem.
Nie wiem, z 1,65 m? Co to za głupie pytanie? Do mnie się takich nie zadaje. Ja mam 1,85 m, więc
Uuu, ale karzeł. Ale ja potem tak cisnę bez przyczyny.
podobałem ci się, więc byłaś chamska. Kto się czubi, ten się lubi.
Mówisz, że to była moja zagrywka, bycie ham.
Byłaś tak, że to było takie, że o, będę specjalnie mu mówić, że nie.
Może. Dlaczego nie nagrywasz już z Blowem?
Historia nasza z Karolem nie ma żadnych problemów. Nie ma tak, że...
To jest nudne, to nieważne.
A z Blowem miałem się dzisiaj spotkać, cały czas jest z Blowem.
Nie.
Jesteście razem z Julką? Tak, jesteśmy z Julką w związku od 16 lat.
Jak miał 5 lat, to przyszedł na porodówkę i mnie wziął i powiedział: z tobą będę.
Jak miałem... Przyszedłem na porodówkę. Ty będziesz moją dziewczyną.
<laughs>
<laughs> Tak było, serio. <laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale to jeszcze ci powiem dopiero zdradzę przy ślubie, mam nagranie z tego. <laughs> Nie, no nie mam, no to głupie. Julka, czy jesteś ze mną w związku?
Aktualnie jesteśmy razem w jednym pomieszczeniu, jesteśmy razem obecnie na jednym kanale, na jednym filmie, ale w związku nie.
No jestem ciekaw, co ty powiesz. Nie no, Julka ma jeszcze 16 lat.
Ale jesteś głupi. 2 tygodnie po nagraniu tego filmiku zaczęliśmy być w związku. <laughs> To oni się dowiedzieli w lutym dopiero. Więc myśleli, że to jakoś dłuższa droga była, a to po tym filmiku minęły 2 tygodnie, a my już.
Oni się... Julka jest fajna dziewczyna, ale jest jeszcze gnojkiem troszkę.
Jestem jeszcze gnojkiem.
Musi troszkę podrosnąć. To by było dziwne, no nie wiem, chyba dziwne.
To by było dziwne.
Minęły 2 lata i Julka dalej nie podrosła. To by było jak 21-letni ziomek by był z 16-letnią Julką.
Nie. Wiek w związku nie robi aż tak serio duży. Znaczy na przykład byłaby różnica, jeżeli byłaby, nie wiem, 20-latka z na przykład 50-latkiem. Umysłowo, intelektualnie, wiadomo, że jestem jakoś niżej, ale wydaje mi się, że jeżeli...
O, jeszcze, co, jeszcze, nie.
Ale cham!
To ty powiedziałaś przecież sama. Nagram to chyba na dzwonek. Na donate! Będę teraz streamował na donate.
Weź, bo się...
Cicho, cicho, cicho.
No bo teraz tak nawet umysłowo, intelektualnie, wiadomo, że jestem jakoś niżej. Oddawaj, oddawaj to! Koniec!
Nie ma problemu.
No bo teraz tak nawet... Nie! Już wystarczy tego dobrego!
Kocie.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku, już więcej nie nagrywam z nim, bo aktualnie ja jestem wyżej intelektualnie niż on, nadrobiłam przez te 2 lata więcej niż on, on spadł w ciągu tych 2 lat. Nie lubię cię, czy jesteśmy parą? Tak, ale w zawieszeniu przez najbliższe 5 minut, bo muszę strzelić focha. Pa!
Pa.
My już skończyliśmy, to jest taki dodatek poza filmem, który jest w filmie, ale z tyłu, tak sobie wymyśliłam. Zobaczcie, ułożyliśmy taki baby kącik.
Kącik nagraniowy.
Fajne są te światełka z tyłu, tylko będę musiała je wszystkie zaraz pogasić, przesunąć to wszystko, co tutaj układaliśmy i odłożyć rzeczy na miejsce. Ale ogólnie kawalerka jest taka naprawdę, wydaje mi się, że jest w ogóle większa niż moje.
Niż twój dom, no.
No, ale to...
Bardzo przestronny, fajnie.
Ciekawa jestem, jak duże jest to łóżko, jak się rozłoży. Ale te obrazy też w fajnym stylu, naprawdę, warto sobie obejrzeć Instagram Handy.
No jest normalne łóżko.
W ogóle ten kącik też jest mega słodki. Tutaj postawić sobie statyw, usiąść w tym kąciku i on sam w sobie robi robotę. Ale wiecie, co jest najlepsze? Ja uwielbiam lustro, obczajcie to. Jakie to jest fajne lustro. To w ogóle tak powiększa, wydaje mi się, tą przestrzeń. Gdyby nie to, to było tak pusto.
A, to robi całą robotę i tu jest mi lodówka. A więc Kacper zabija na trening, wpadajcie na Instagramy nasze oraz Handy Warszawski Inwestor. Dzięki, pa pa!